Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj podsumowanie mojego krótkiego challenge'u z CSGO. Opowiem Wam o moich odczuciach w związku z tą grą i w ogóle jak wyglądała moja cała historia poza kamerą. A poza tym ogłoszę rozdanie, więc jeżeli Was to interesuje, zostańcie do końca. A my co? Zaczynamy! Okej. Zacznijmy sobie może od tego, że moim pierwszym głównym spostrzeżeniem jest to, że jeżeli nie macie znajomych, którzy grają w CS-a, to nie bardzo macie możliwość uczenia się gry drużynowej, tak bym to nazwała. Ja osobiście grałam poza kamerą z obcymi ludźmi na uproszczonych w większości. Często trafiali się po prostu ludzie, którzy kompletnie nie grali drużynowo, nie interesowało ich to. No nie pomagało mi to w ogóle, jeżeli chodzi o naukę. Ja też uważam, że nie jestem mistrzem tej gry ze względu na mój brak refleksu. Może gdybym poćwiczyła, byłaby taka szansa, oczywiście, może gdybym się bardziej przyłożyła, bo tak średnio bym powiedziała, możemy wyciągnąć tak z 5 godzin tygodniowo grałam CS-a, taką średnią bym powiedziała. No nie jest tragicznie, ale mogło być dużo lepiej. Mój refleks poprawił się minimalnie. Koordynacja oko, ręka, no powiedzmy, że też się poprawiła. Na pewno jest lepiej niż było na samym początku, ale dalej kaleczę strasznie i nie będę <laughs> tego ukrywać. Nie jestem jakąś wielką fanką tej gry, nie będę tutaj też was okłamywać. Nie jest to gra, która podbiła moje serce, za mało się tutaj dzieje, jeżeli chodzi o fabułę. No nie ma ta gra fabuły, tutaj po prostu się zabija, strzela i koniec. Ja jestem raczej właśnie fanką jakichś gier typu fabuła albo symulator, więc no tutaj pod tym względem gra mnie nie urzekła. Poza tym, co mogę wam jeszcze powiedzieć? No, przy moich treningach zauważyłam, że te mapy treningowe są ok na początku właśnie drogi. Możemy poznać bronię, możemy poznać w ogóle mechanikę gry, ale tak na dłuższą metę są całkowicie bez sensu. No bo ile można strzelać to samo tak naprawdę. W ogóle to nie wiem, co ja robię w tej mapie. Muszę ją chyba wyłączyć i włączyć inną, ale będę dalej wam opowiadać. Akurat to, co dzieje się w tle, jest dzisiaj mało istotne, bo tutaj, że tak powiem, merytorycznie istotne <laughs> wiadomości wam przekażę. I co? Ja uważam, że nie jestem mistrzem tej gry i nigdy nie będę.
Może, no mówię, gdybym ćwiczyła, ale nie mam wcale ochoty ćwiczyć, że tak powiem. Nie urzekło mnie to po prostu. Grałam kiedyś, jakoś więcej mi to sprawiało radości kiedyś niż teraz. Teraz nie jest to gra po prostu dla mnie. Wyzwala we mnie wszystkie najgorsze emocje, po prostu nerwy, stres, złość. Nie da się przy tej grze w żaden sposób zrelaksować. Więc raczej może to jest dla mnie dużym minusem, bo ja jak gram, no to po to, żeby sobie odpocząć, zrelaksować się, nie myśleć o codzienności. A tutaj raczej te emocje są negatywne, tak bym <laughs> powiedziała. I co? No, ogólnie fajna przygoda i to nie jest tak, że kończę CS-a i wracam tylko do Simsów, bo mam zamiar zacząć kolejną grę. I właśnie kolejny miesiąc, a może dwa, zobaczymy, czy tamta gra mnie wciągnie, bo to wszystko zależy, całe wyzwanie z nową grą, zależy tylko i wyłącznie od tego, ile czasu właśnie inaczej. To, ile czasu będę grała w grę, zależy od tego, jak dobrze będzie mi się w nią grało. Tak bym powiedziała. O. No i znowu nie mam botów, ale dobra, już sobie będziemy grać 1 na 3, tak też można. No i właśnie myślę o kolejnej gierce już. Nawet mam dwie w głowie, ale nie są to jakieś takie gry w moim typie, ale zobaczymy. Może się uda, może będzie fajnie, może wam też będzie się podobać, bo wiem, że CS wam się podoba, ale no mówię, nie będę się za bardzo zmuszać do grania w tą grę, no bo nie przypadła mi do gustu. Nie ma co tutaj się oszukiwać i was oszukiwać przede wszystkim. W ogóle ja gram bez dźwięku w CS-a, to jest w ogóle hit. W sensie teraz gram bez dźwięku. Dopiero teraz się skapnęłam. Może przejdę teraz do tej informacji, która może was interesować, a mianowicie o rozdanie. I tak, z uwagi na to, że w lutym już miało być rozdanie, ale się rozchorowałam, to zrobimy sobie rozdanie teraz i do zgarnięcia będzie Paysafe Card na, myślę, 50 zł sobie zrobimy. A co trzeba zrobić, żeby wziąć w ogóle udział w takim rozdaniu? No to przede wszystkim trzeba napisać komentarz i to nie zwyczajny komentarz, ponieważ musi to być pytanie do Q&A dla mnie. Trochę Was zmotywuję, a zresztą sami chcieliście taki film, więc połączymy przyjemne z pożytecznym. Polubić ten film, no i oczywiście być subskrybentem kanału. Jeżeli chodzi o wyniki, to myślę, że damy sobie tydzień.
I w przyszły piątek, Boże, przyszły piątek, tak dobrze mówię. Przyszły piątek po prostu na odcinku zrobimy sobie losowanie i generator będzie po prostu losował, więc to nie jest zależne od tego, jakie będą pytania, co tam napiszecie, tylko właśnie zależne i wyłącznie od szczęścia. Tak jak było poprzednim razem, tak tym razem będziemy po prostu losować, ale żeby w ogóle wziąć udział w losowaniu, będzie trzeba napisać pytanie do Q&A. A wracając do CS-a, jak widzicie, wydaje mi się, że idzie mi dużo lepiej, nie jest tragicznie, było dużo gorzej poprzednim <laughs> razem, jak za każdym razem, kiedy grałam. Fajnym przeżyciem jest to, że w ogóle mogłam pozwolić sobie na takie ćwiczenie tej gry i było kilka osób, które mi pomogło, czy Games, czy właśnie mój mąż, czy wy na czacie pomagaliście mi ogarnąć właśnie, co mam tutaj robić i jak grać. Ale no, tak jak mówiłam, raczej do tej gry nie wrócę. Może gdzieś tam na live'ie z widzami. To czemu by nie? Myślę, że fajna rozgrywka, rozrywka. A ja z widzami lubię grać, więc tutaj nie będzie żadnego problemu. Ale to raczej, tak jak mówię, na live'iku luźno odcinków, raczej nagrywać z tego nie będę. Ja nie mam też za bardzo pomysłów, jeżeli chodzi. To też dlatego kończę tak naprawdę o ponad tydzień szybciej ten challenge, ze względu na to, że najprościej w świecie nie mam kompletnie pomysłu na odcinki. Mogłabym nagrywać zwykłe, uproszczone z obcymi ludźmi, tylko że nie jest to tak emocjonujące, jak na przykład nagrywa to, nie wiem, Izak, dajmy na to. To jest osoba znana z CS-a, tak? I w przypadku takich osób ten CS ma po prostu większy sens niż w moim <laughs> przypadku. U mnie możecie zobaczyć Simsy. I to jest gra, z której moi widzowie są zadowoleni. I ja także, tak bym powiedziała. Ale powiem wam, że całkiem nieźle mi idzie. Ani razu jeszcze nie umarłam, 9 zabójstw, więc jest fajnie. No, ale w każdym bądź razie mogę powiedzieć tak na podsumowanie, że jestem zadowolona, że wzięłam udział w tym wyzwaniu i cieszę się, że w ogóle zaczęłam tą serię, bo fajnie jest poznawać nowe gry i wychodzić ze strefy swojego komfortu, jeżeli chodzi o poznawanie właśnie gier. No to akurat trochę oszukane poznawanie, bo już znałam tą grę <laughs> trochę. Ale myślę, że to była dobra rozgrzewka. O, potraktujmy to właśnie jako rozgrzewka. W ogóle mogłam sobie iść na B. Oj, tego pana nie zauważyłam. Trochę mi ściągnął tego HP.
Gdzieś dostaję strzały chyba, albo mi się wydaje. W ogóle to jest najzabawniejsze, że ja nie... Aha, fajnie rzuciłam tego granata, nie? Sama sobie ściągnęłam 3 HP. Dobra, tego nie było w ogóle. Właśnie chciałam powiedzieć o tym, że nie trenowałam w ogóle granatów, jeżeli chodzi o grę. To jest kolejna rzecz, która mi nie idzie. I nigdy mi nie szła i raczej nie będzie szła. Czyli właśnie to nieszczęsne rzucanie granatów. Na mapie, gdzie sobie trenowałam. Super mi szło tu, oczywiście było genialnie. Ale jeżeli chodzi o rzucanie w ciągu meczu, tak, w ciągu rozgrywki, to nie szło mi kompletnie. I miałam wrażenie, że jest to ponad moje siły, bo ja po prostu zapominałam o tych granatach i nie myślę kompletnie o tym, że powinnam je rzucać, więc to też na pewno byłoby do wyćwiczenia w moim przypadku. I to tak konkretnie do wyćwiczenia, bo no nie poszłoby, nie idzie mi to w ogóle. To rzucanie granatów jest ponad moje możliwości, tak bym <laughs> powiedziała. Dobra. Broń Boże, to podłożyliśmy, staniemy sobie tutaj. Oni zaraz przyjdą. A ja będę mogła do was dalej gadać. I co? I zapomniałam, co miałam powiedzieć. Wybiło mnie to z rytmu trochę. To moja pierwsza śmierć z botami. Co wam mogę jeszcze powiedzieć ciekawego o tej grze? Nie przygotowałam się jakoś szczególnie do tego odcinka, no bo tak jak mówię, no to jest takie krótkie moje bardziej odczucie. Górą pójdą. No giń. Tamten rozbraja bombę? Nie, wybuchła bomba. Ja nie zginęłam. Ciekawe. Chyba byłam poza polem rażenia. Powiem tak. Takim moim głównym spostrzeżeniem jest to, że na pewno, jeżeli są osoby, które grają dużo, dużo więcej niż ja, to są w stanie tutaj zdziałać cuda w tej grze. Bo po prostu ta gra wymaga skupienia i treningu. Może dlatego też tak bardzo mnie denerwuje, bo ja nie mam aktualnie jakoś super dużo czasu, żeby sobie grać po prostu i nic nie robić, tylko grać. Mam dużo zobowiązań poza komputerem po prostu, które mi nie pozwalają na takie... A, no właśnie. Nie mogę sobie pozwolić, żeby tak sobie trenować i grać, więc no niestety. Dobra, zagramy sobie ostatnią rundę. Nie będę was też zanudzać tutaj, bo to jest <laughs> mecz z botami. Ale przekazałam wam to, co miałam do przekazania. Nie wiem, czy w ogóle miało to jakikolwiek ład i porządek. Pewnie kilka razy się powtórzyłam i... Ale myślę, że będziecie wiedzieć, o co mi chodzi.
Powinniście się domyślić, o czym mówiłam, jeżeli chodzi o moje odczucia. Mam nadzieję, że zdecydujecie się brać udział w konkursie. Będą dwa odcinki, pod którymi będzie można zostawiać pytania. Właśnie ten odcinek z podsumowania i niedzielny odcinek ze Simsów jeszcze, bo tam też powtórzę o konkursie. Ale najlepiej, gdybyście zostawiali komentarze po prostu pod tym odcinkiem, będzie mi najprościej odszukać, tak też przekażę na niedzielnym odcinku. A zachęcam. Myślę, że taki Paysafe Card zawsze może się przydać, jeżeli brakuje wam do gierki albo właśnie na jakiś dodatek. Okej. Z tego co wiem, to nawet za Paysafe Carta można chyba skrzynki otwierać. Nie wiem, nie widzę gości. Mogłabym mieć bombę podłożyć, ale to taka już ostatnia runda, to tak obojętne mi trochę, czy tą bombę podłożę, czy nie. No i mnie zabili. Dobra, myślę, że bez zbędnego przedłużania tutaj zakończę ten odcinek. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!